Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie temat kulturowy, temat kawy w krajach arabskich. No i żeby w ogóle zacząć ten temat, no to uważam, że warto byłoby sięgnąć do źródeł, czyli do islamu. Jak islam podchodzi do kawy? Otóż były dyskusje na temat właśnie tego napoju przez całe wieki. I moi drodzy, różni uczeni uważali, że jest to albo halal, czyli dozwolone, albo haram, czyli zakazane. Dlaczego? Dlatego, że uważano kawę za napój odurzający, a Koran zabrania rzeczy, które są odurzające, czyli między innymi właśnie takich rzeczy jak chociażby wino, czy alkohol w ogóle jako taki jest zdecydowanie haram. I moi drodzy, między innymi żyjący w siedemnastym wieku marokański szejk Nouk al-Din al-Rusi zakazał spożywania kawy i nazwał ją napojem głupców. Jeden z, moi drodzy, to było w siedemnastym wieku, też jeden z tureckich sułtanów również zakazał spożywania kawy. Także to też w ten sposób do tego podchodzono. Ale na przykład sufi do kawy podchodzili bardzo pozytywnie. Oni uważali, że kawa jest, moi drodzy, napojem mądrości. Mieli swoje rytuały picia kawy, jeżeli chodzi właśnie o sufich, moi drodzy. Co jeszcze mogę powiedzieć? Także mieli picie kawy w rytuał towarzyski. To sufi, między innymi z Jemenu, rozpowszechnili w ogóle picie kawy jako takie. Obecnie kawa jest halal, jest, jest dozwolona. Imam Shihab al-Din, <clears throat> jeden z wybitnych muzułmańskich uczonych, <clears throat> powiedział o kawie, że picie jej jest dozwolone, ponieważ pierwotnie wszystko było dozwolone z wyjątkiem tego, co Allah uznał za zakazane.
Także tak to tutaj wyglądało. Następnie, moi drodzy, kolejny temat to kawa w krajach arabskich. Otóż głównym krajem arabskim, który produkuje kawę, jest Jemen. I tam kawa znana jest co najmniej od piątego wieku naszej ery. Pochodzi, pochodziła z regionu Al-Udain. Z kolei w dziewięćsetnym roku lekarz Al-Razi po raz pierwszy wspomina o jemeńskiej kawie. Tak jak już mówiłem, kawę w tamtym regionie pili sufi. I przez dwieście lat Jemen w ogóle był krajem, który eksportował kawę na cały świat. I kawę tą zwano Mokka, od, moi drodzy, właśnie portu Mokka w Jemenie. Główne obszary uprawy kawy to Sana, Hadżdża, Al-Udain i Jaffa. Z kolei w Arabii Saudyjskiej kawa znana jest od szesnastego stulecia. Głównym ośrodkiem handlu tutaj jest, czy też było miasto Dżudda. Kawa trafiła do tego kraju przez Jemen. Następnie, co można tutaj powiedzieć, to także kwestia, moi drodzy, Maroka. W Maroku kawa początkowo była zakazana, tak jak już mówiłem, jeden z szejków jej w siedemnastym wieku zakazał. Z drugiej strony z kolei żyjący w szesnastym wieku marokański prawnik Ali al-Ajhouri wskazał na zalety picia kawy. Miała ona pomagać w trawieniu, czy też usuwać nieświeży oddech. Tutaj, co jeszcze mogę powiedzieć dalej, to także następny kraj to Zjednoczone Emiraty Arabskie. I w przeszłości Beduini mieszali kawę z szafranem i kardamonem. W Abu Zabi odbyły się mistrzostwa w piciu kawy, czy w robieniu kawy arabskiej w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jeśli chodzi o Beduinów i kawę, bo o nich wspomniałem, to wśród tego ludu kawa jest symbolem hojności, gościnności, tutaj jeszcze rycerskości. Jak kawę się w ogóle podaje, jakie są zwyczaje picia kawy? Otóż, czyli następny odcinek, fragment. Tradycyjnie kawę podaje się tutaj prawą ręką, jeżeli chodzi o filiżankę, natomiast dzbanek trzyma się ręką lewą, ponieważ ręka lewa jest mniej godna niż ręka prawa w, tutaj w krajach arabsko-muzułmańskich.
I zawsze podaje się, na początek pije gospodarz kawę, natomiast żeby spróbować ją, jaka jest, czy jest dobra i tak dalej, następnie podaje go pierwszemu gościowi starszemu po prawej stronie. Czyli od najstarszej osoby się zaczyna, od prawej strony. Niepodanie gościom kawy, gościowi kawy jest czynem takim, że po prostu uważa się tego gościa za <clears throat> osobę niechcianą. Z kolei ruch potrząsania filiżanką oznacza podziękowanie za kawę. Jakie są rodzaje kawy tutaj w tym przypadku? Otóż są dwa rodzaje kawy. Jest to kawa sada, czyli to jest zwykła kawa, i kawa helwe, to jest kawa słodka. A ta z kolei dzieli się na kawa adicha, czyli lekko słodka, kawa mazbut, czyli średnio słodka, i kawa zaida, zjada, bardzo słodka. Cukier podaje się podczas procesu przygotowania, tutaj moi drodzy, jeśli o to chodzi. Um. Goście przyjmują kawę też prawą ręką, kawę pije się oczywiście powoli, w małych naczynkach, żeby była ciepła. Do kawy podaje się najczęściej właśnie daktyle i tymi daktylami żywił się właśnie, chociaż nie dał kawy, yy, islamski prorok Muhammad, czyli Mahomet, mówiąc krótko. No i moi drodzy, też <clears throat> chciałem wam jeszcze powiedzieć właśnie, tak troszkę powiedzmy uzupełnić te kwestie dotyczące sporów, to tutaj powiem wam troszkę więcej o Maroku. Otóż duży wpływ na kwestie dotyczące kawy miały spory między muzułmańskimi uczonymi. Pod ich wpływem sułtan Murad czwarty w siedemnastym wieku groził egzekucją za spożywanie kawy, co wspominałem jeszcze. O tym w Maroku spory również były dyskutowane i tak w dziewiętnastym wieku duchowny Muhammad al-Talib ibn Hamdu ibn al-Hajj twierdził, że jej picie w nadmiarze jest odurzające jak wino i wywiera szkodliwy wpływ na organizm. Z kolei tutaj właśnie on tak twierdził. Yy, to z kolei inny uczony, przepraszam, tutaj sułtan, nie sułtan, yy, no w każdym razie yy, władca muzułmański w Maroku, tak jak powiedziałem, zabronił picia kawy, uznał go za napój głupców, ale w końcu właśnie ta kawa stała się, jak już powiedziałem, dozwolona.
Teraz jakie są utensylia do picia kawy? Otóż pierwszym utensylium jest dallach. To jest dallach. Przepraszam, tak wygląda. O, w ten sposób. Tak? Jest to prawdopodobnie marokański dallach. Tu się kawę oczywiście wsypuje odpowiednio. Tak? I taki dzbanek do kawy, czyli dallach, znany jest od, moi drodzy, pierwsze wzmianki o nim pochodzą z siedemnastego wieku. One są robione albo z mosiądzu, ze stali, ze srebra, a nawet dwudziestoczterokaratowego złota. Są także, widnieją w formie znaku wodnego na niektórych banknotach w Arabii Saudyjskiej. Było kiedyś rondo w ogóle, gdzie ten dallach był, czy te dallachy były przedstawione. Są różne dallachy do różnych rzeczy, prawda? Kawę przygotowuje się właśnie z goździkami, szafranem, kardamonem. Arabowie używają także małych filiżanek do kawy, bez ucha. Tutaj z tego co pamiętam. Narzędzia do przygotowania kawy to łącznie nazywane są mami, czyli kosz wina. Czyli widzicie, kawa jest kojarzona z winem w ogóle w tych krajach, prawda? I wśród właśnie tych narzędzi mamy tała, to jest patelnia, ponieważ ziarna kawy się wypraża na patelnię. Widziałem filmy w ogóle, jak się wypraża te ziarna kawowe, prawda, jeśli o to chodzi tutaj. Mamy też mamama, to jest łyżka do mieszania ziaren podczas pieczenia. Machbasz, żelazne szczypce do układania węgli, prawda, jeśli o to chodzi. Tutaj, no i słuchajcie, kawa w ogóle też właśnie jest przygotowana na węglach, na ogniu. To jest wszystko długi proces, to trwa piętnaście minut mniej więcej, samo gotowanie tego. To jest proces taki towarzyski, można by byłoby tutaj powiedzieć, moi drodzy. I właściwie w tej chwili bym powiedział, że kawa jest takim sercem krajów arabskich, muzułmańskich, tak? Oni mają swój styl, rzecz jasna. Styl, który się rozpowszechnił dzięki sufim na Bliskim Wschodzie, między innymi w Egipcie. W siedemnastym wieku liczba kawiarni sięgała sześciuset czterdziestu trzech, a pod koniec osiemnastego wieku aż tysiąc dwieście kawiarni było. Także to się wszystko rozwijało, rzecz jasna, moi drodzy. No i kawa arabska jest kawą paloną na jasno, prawda, jeśli o to chodzi tutaj.
Dodaje się też na przykład, można dodać wielbłądziego mleka do tej kawy, dodaje się daktyli, jakichś słodyczy, prawda, tego typu rzeczy. Także, tak jak mówię, kawa w krajach arabskich jest takim jakby, obok chyba herbaty zielonej w Maroku na przykład, jest takim jakby sercem tej, tej kultury, prawda? Także, moi drodzy, to tyle. Szczęść Boże. Wszystkiego dobrego Wam życzę i trzymajcie się.